Witam Was w kolejnym filmie o medycynie estetycznej. Tym razem tematem jest botoks. Przyznam Wam, że botoksu bałam się najbardziej ze wszystkich zabiegów, które ostatnio przeszłam, ale krótka rozmowa z lekarzem uspokoiła mnie na tyle, że przestałam się bać i podjęłam decyzję, aby w końcu pozbyć się zmarszczek poziomych czoła właśnie w ten sposób oraz aby poprawić wygląd okolicy oczu dzięki e, toksynie botulinowej, czyli botoksowi. Zapraszam Was na film, w którym rozmawiam z lekarzem oraz będziecie mogli zobaczyć efekt przed, w trakcie i po. E, przez kilka kolejnych dni po podaniu botoksu robiłam sobie zdjęcia, abyście mogli zobaczyć, jak każdego dnia mój wygląd się zmieniał. Zapraszam na film. Po raz kolejny witam Was z gabinetu doktora Igora Michajłowskiego i dzisiaj zajmiemy się moimi zmarszczkami poziomymi czoła, które bardzo mi przeszkadzają, są bardzo widoczne i postanowiłam się z nimi rozprawić raz na zawsze, a raczej raz na pół roku, bo tyle <laughs> utrzyma się efekt. E, bowiem dotychczasowe metody, które stosowałam i zabiegi kosmetologiczne przynosiły bardzo krótkotrwały efekt, albo efektu nie było w ogóle. Tak więc w końcu zdecydowałam się właśnie na botoks. Panie doktorze, czy botoks to jest jedyny sposób na pozbycie się tych okropnych zmarszczek na czole?
Pani Aleksandro, najbardziej skuteczną metodą w usunięciu zmarszczek mimicznych, mianowicie zmarszczek poziomowych czoła, zmarszczek w obrębie gładzizny, czyli tak zwanych, tak zwanej lwiej zmarszczki oraz zmarszczek mimicznych w okolicy oczu, tak zwanych kurzych łapek, jest toksyna botulinowa. Inne zabiegi mają znacznie mniejszą skuteczność. Jak najbardziej, jeżeli mamy do czynienia ze zmarszczkami statycznymi, które są widoczne w spoczynku, najpierw możemy wykonać zabieg z użyciem toksyny botulinowej, dopiero resztę zmian e, wypełnić za pomocą e, kwasu hialuronowego, ale to są akurat e, rzadziej występujące e, zmarszczki, więc najczęściej rzeczywiście używamy toksyny botulinową.
Efekt będzie utrzymywał się pół roku czy krócej?
W zależności od metabolizmu efekt zabiegu utrzymuje się od czterech do sześciu miesięcy.
Czyli to jest kwestia metabolizmu, a nie tego, czy na przykład się opalamy, albo jaki, nie wiem, czy to nie zależy od naszego trybu życia?
Czas trwania efektu jest między innymi uzależniony od tego, czy pacjent się stosuje do zaleceń po zabiegu. Po zabiegu nie jest wskazany wysiłek fizyczny, nie wolno również spożywać alkoholu. Jeżeli kładziemy się poziomowo, to najlepiej utrzymywać głowę w bardziej w nieco wyższej pozycji. Jeżeli takie zalecenia są wykonywane, to tak jak powiedziałem, Czas trwania tego efektu wynosi mniej więcej sześć miesięcy.
Mhm.
Aczkolwiek takie przesądy, że jeżeli po sześciu miesiącach się budzimy i od razu widzimy w lustrze zmarszczki, które były przed zabiegiem, nie ma takiej możliwości. Ten efekt ustępowania botoksu jest stopniowy i utrzymuje się nawet jeszcze jakiś czas po tym okresie, tak jak wskazałem, po okresie sześciu miesięcy.
Przyznam, że właśnie tego się bałam, że kiedy preparat przestanie działać, to będę wyglądać gorzej, bo tak też słyszałam.
Nie, nie ma czegoś takiego. W każdym przypadku po zabiegu, jak już się skończy ten okres działań preparatu, w najgorszym przypadku wracamy do stanu wyjściowego.
Czy botoks jest bezpieczny?
Je, jeżeli zabieg jest wykonywany przez osobę wykwalifikowaną, jeżeli używamy odpowiednich preparatów, bo takich mamy kilka na rynku, to zabieg jest bezpieczny. Tak jak podczas każdego zabiegu może, mogą wystąpić powikłania, aczkolwiek zdarza się to niezmiernie rzadko.
A po samym ostrzykiwaniu będę mogła nałożyć sobie delikatny makijaż i normalnie pójść do ludzi, czy powinnam raczej spędzić najbliższą dobę w mieszkaniu i nikomu się nie pokazywać?
Akurat podanie toksyny botulinowej to jest zabieg, który przeprowadzamy za pomocą kilku wkłuć, więc jak najbardziej możemy zastosować makijaż i tego dnia normalnie funkcjonować. Przy podaniu preparatów w okolicy oczu mogą wystąpić malutkie e, e, krwiaki, natomiast które również można zakryć makijażem.
A ten efekt będzie widoczny od razu?
Efekt nie jest widoczny od razu, on jest widoczny, zaczyna się efekt po tygodniu od zabiegu i nasila się i jest tak naprawdę pod koniec drugiego tygodnia od wykonania zabiegu maksymalny.
Panie doktorze, bo w cenniku zawsze ta cena za botoks dotyczy jednej okolicy. Co to znaczy jedna okolica? Czy czoło i ta lwia zmarszczka, o której pan doktor wspominał, to jest jedna okolica?
Wyróżniamy trzy okolice dotyczące mm, tego zabiegu. To jest, jest czoło, zmarszczki poziomowe czoła to jest pierwsza okolica, gładzizna, czyli lwia zmarszczka to jest druga okolica i okolica oczu, kurze łapki to jest trzecia okolica. To jest standardowo. Podejrzewam, że w wielu klinikach jest taki.
Mhm. W innym gabinecie z kolei słyszałam, że jeżeli podamy botoks, to po jakimś czasie ta twarz dosłownie opada, tak? Że kąciki zewnętrzne oczu opadają, że to czoło jest ciężkie. Ile w tym prawdy?
Takie zabiegi, takie powikłania rzeczywiście mogą wystąpić. One występują rzadko, w zależności od danych piśmiennictwa jeden na sto do jeden na tysiąc pacjentów. I to jest również mm, zależne od ilości podanego preparatu. Zawsze jeżeli mam, wykonujemy taki zabieg po raz pierwszy u pacjentki e, i nie wiemy, jak pacjentka reaguje, to zawsze lepiej podać mniejszą ilość preparatu i podczas kolejnych już powtórzeń możemy liczbę jednostek preparatu zwiększać.
Już jestem po botoksie i faktycznie to w ogóle nie boli. I trwa tak krótko, że mam taki niedosyt. Hej, minął dzień od moich zabiegów. Jeżeli chodzi o kwestię botoksu, to moje czoło już wygląda znacznie lepiej, mimo że ten efekt taki ostateczny będzie dopiero za kilka dni. Widzicie, ja to czoło marszczę, a ono już wygląda lepiej niż wyglądało przedwczoraj. Gorzej z moimi ustami, nie zwracajcie proszę <laughs> uwagi na moje usta, bo są naprawdę obrzmiałe właśnie po wypełnianiu, bo ja miałam wszystkie zabiegi robione jednego dnia. I na czole pojawił się w dwóch miejscach mikro, mikro delikatny siniaczek, który praktycznie jest niezauważalny. Ja nie mam w ogóle podkładu teraz na buzi, więc niczym ta moja twarz nie jest przykryta. Ten mikro siniaczek jest jeden nad brwią, a drugi gdzieś tutaj na skroni. Naprawdę trzeba się przyjrzeć z bliska. Czuję się super, nic mnie nie boli, w ogóle botoks to jest takie pstryk, szybko trwa, zabieg jest bardzo krótki, bezbolesny, super się po nim czujemy i w ogóle jest ekstra. Tak więc jestem bardzo zadowolona i yy, zniecierpliwiona przed kolejnymi dniami, aby zobaczyć, jak właśnie to będzie wyglądać. Od zabiegu minęły niespełna dwa tygodnie i moja buzia wygląda tak, jak widzicie, czyli można powiedzieć, że to już jest efekt końcowy. Moim czołem, widzicie, teraz próbuję zmarszyć czoło i efekt botoksu jest taki, że moim czołem nie mogę ruszać. Mogę się szczerze uśmiechnąć, mogę zmarszczyć oczy, ale jako że botoks został mi podany również tutaj w tak zwane kurze łapki, to yy, te zmarszczki nie są już tak widoczne. Moje oko, kiedy się uśmiecham, nie znika już całkowicie, nie zamyka się. Ja mam dość specyficzną budowę oka, jeżeli chodzi o, yy, po, yy, jeżeli chodzi o powiekę dolną.
I moje oko po prostu znikało, zawsze miałam takie szparki przy uśmiechu, co oczywiście ma swój urok, ale teraz y, podoba mi się moja buzia roześmiana znacznie bardziej. Jeżeli chodzi natomiast o czoło, to zapewne pojawią się pytania, czy to czuć, że ma się ten botoks w czole i faktycznie y, czuć, że to, cia- to ciało, że to czoło jest zablokowane, że nie możemy wykonać takiego ruchu, o którym Wam właśnie mówiłam, czyli zmarszczyć czoła. Czy ten efekt Wam się podoba, czy nie, to już jest kwestia bardzo indywidualna. Jeżeli natomiast chodzi o sam zabieg, to yy, wstrzykiwanie botoksu w ogóle nie boli. To jest już takie delikatne po prostu ukucie. Nawet yy, doktor mówił, że pacjenci porównują to do ukucia komara. Ja do ukucia komara porównałam wstrzykiwanie kwasu hialuronowego w moje bruzdy nosowo-wargowe, a tego bym nie porównała do ukucia komara. To po prostu było takie no mikro... Yy, uszczypnięcie, no nie wiem jak to nazwać, ból praktycznie nie istnieje w przypadku tego zabiegu, on jest bardzo szybki, bo ja miałam podany botoks w trzy strefy. Pierwsza to jest czoło, druga jest tutaj pomiędzy brwiami, tutaj gdzie powstaje taka również u wielu pań, u wielu kobiet, dziewczyn taka charakterystyczna bruzda, to była druga strefa, a trzecia właśnie tutaj pod oczami i pod oczami to po prostu była minuta osiem. Więc moja twarz wygląda tak, jestem bardzo zadowolona, będąc w dłoniach, w rękach doktora Igora w ogóle się nie denerwowałam. Doktor ma bardzo precyzyjne ruchy, ale też bardzo delikatne, <laughs> więc po prostu czułam, że jestem w dobrym, w dobrych rękach, w dobrym miejscu. Generalnie jestem niesamowicie zadowolona z tej decyzji. Gdybym miała cofnąć czas, ponowiłabym ten zabieg. Dokładnie o taki efekt mi chodziło. Moje zmarszczki z czoła całkowicie zniknęły. I tu mogą się pojawić jakieś głosy, że moja twarz wygląda sztucznie, że straciłam mimikę. Ja tak absolutnie nie uważam. Jestem wciąż tą samą osobą. Wciąż mam taki sam uśmiech, jak miałam. Moje oczy roześmiane wciąż się śmieją wtedy, kiedy ja jestem radosna. Z taką różnicą, że te worki pod oczami nie są już tak strasznie głębokie. I tyle, więc mówię Wam o moich odczuciach. Rozumiem, że ktoś z Was może uważać inaczej, ale ja patrzę w lustro i naprawdę widzę dużo młodszą, szczęśliwszą, bardziej zadowoloną osobę i po prostu czuję się znacznie lepiej. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zostawiajcie je pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!